Każdy z nas lubi dobrze wyglądać i czuć się atrakcyjnie. Na co dzień korzystamy z usług salonów urody, zabiegów upiększających, sauny, treningów personalnych, etc. Zapotrzebowanie na specjalistów z zakresu pielęgnacji zdrowia i urody jest niezmiennie wysokie, a rynek branży beauty jest jednym z najbardziej dynamicznych. Pojawienie się gabinetów jest odpowiedzią na zainteresowanie tego typu usługami. W dobrze znanej słubiczanom klinice Brandmed rozpoczął swą działalność nowy gabinet, który kierowany będzie przez kosmetolog z Warszawy, panią Natalię Stępę. Zapytaliśmy panią kosmetolog, do kogo skierowana jest oferta gabinetu kosmetologicznego.
Oferta gabinetu skierowana jest tak naprawdę do osób w każdym wieku. Najczęściej z usług kosmetologicznych, jak również medycznych korzystają pacjenci, pacjentki w wieku od 30 do 45 roku życia, ponieważ kolagen wtedy nam zanika i widzimy znaczącą różnicę w utracie jędrności skóry. Kolejną grupą pacjentów są to pacjentki powyżej 45 roku życia ze skórą dojrzałą. Wtedy zgłaszają się z problemem również utraty jędrności, ale również chcą zadbać o poprawny koloryt skóry i o zdrowie skóry. Młodzi pacjenci natomiast przychodzą z problemem zmian skórnych, z trądzikiem o różnym wymiarze. W związku z tym działamy na każdym kierunku.
Kim jest nowa specjalistka przyjmująca w klinice Brandmed? Pracuje w branży od 2012 roku. Od tego czasu nieustannie kształci się, zdobywając tym samym kolejne umiejętności oraz uprawnienia. Wśród zdobytych certyfikatów znajdują się m.in. certyfikat Marie Engman Aesthetc Academy, uprawniający do wykonywania zabiegów z wykorzystaniem osocza bogatopłytkowego oraz certyfikat Europejskiego Centrum Lekarzy Estetycznych ECLEST, uprawniający do wykonywania zabiegów korygujących z wykorzystaniem preparatów kwasu hialuronowego. Ale to nie wszystko. Oferta gabinetu jest niezwykle bogata i z pewnością będzie regularnie poszerzana o nowe usługi. Jakiego rodzaju zabiegi są już teraz dostępne w ofercie gabinetu?
W ofercie gabinetu będą dostępne zabiegi podstawowe kosmetologiczne, jak również zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, niwelujące zmiany skórne, stany zapalne, walczymy również z przebarwieniami. Oferta jest dość szeroka z uwagi na to, żeby do każdego pacjenta odpowiednio dobrać rodzaj zabiegu.
Do zabiegów wykonywanych w gabinecie kosmetologicznym nie bez znaczenia pozostaje obecnie panująca pora roku. Dowiedzieliśmy się, z których zabiegów warto skorzystać szczególnie zimą.
Zimą warto skorzystać z zabiegów przede wszystkim takich bardziej intensywnych. Jeśli skóry wymagają głębokiego złuszczania, większej reakcji, to wtedy warto podjąć się na przykład mocniejszych, głęboko ingerujących peelingów chemicznych. Zima jest bezpieczniejsza z uwagi na niższe temperatury, skóra też szybciej później się goi, a promieniowanie słoneczne jest zdecydowanie słabsze, w związku z tym nie powstają później przebarwienia.
Jak zapisać się na konsultację do kosmetologa? Telefonicznie w tygodniu od godziny 7 do 20 pod numerami +48 95 758 26 49 lub +48 518 011 108. Można także zapisać się e-mailowo, pisząc na info@brandmed.eu.